Możesz nauczyć się być dobrym tam handlowcem, przedsiębiorcą, ale czy jesteś w stanie nauczyć się być przedsiębiorcą w sensie, że wychować sobie ten głód? Wydaje mi się, że trzeba chociaż trochę go mieć. Później możesz go rozwijać, to tam jakiś zalążek, zalążek musi być. Okej, no są jakieś tam zasady gry, w których grasz, ale jak jesteś miękki, to niestety objadą, objadą cię. Żeby być entuzjastycznym, trzeba działać entuzjastycznie i generalnie tego można się nauczyć. Ja nie byłem entuzjastyczny. Byłem osobą, która była zakompleksiona i nie miałem nigdy od rodziców: Michał, jesteś super, jesteś wspaniały, jesteś piękny, kochamy cię i tak dalej. Ja nie byłem tak wychowany. Warto jest, wychodząc z korporacji, mieć jakąś tam poduszkę, zabezpieczenie, fajnie wsparcie kogoś bliskiego, ale też mocno skalkulowane i po-, podzielenie się z ludźmi na zewnątrz, czy ten pomysł, z którym chcę wyjść, czy on na pewno wyjdzie tak, jak ja sobie myślę. I tam też była taka sytuacja, że ja wziąłem tego kredytu bodajże milion dwieście, a nie miałem milion dwieście tak na końcu, żeby powiedzieć, dobra, w razie coś spłacę, jakoś będę żył. Także to był ten moment, kiedy właśnie zrozumiałem po kilku latach, że trzeba mieć dwa razy więcej pieniędzy, żeby pozwolić sobie na takie rzeczy. To był mega stres.